Do tej pory miałam spokój. Nic nie było, żadnego dla mnie uciążliwego tematu. W tej chwili pan wójt o tym wie, że pękło w studzience kanalizacyjnej po tym wielkim wstrząsie. I ja mam całą piwnicę zalane wodą. I ja, stary człowiek i mąż stary, i chcemy jeszcze w tym domu mieszkać.
Tylko robicie to, co macie zrobić, strzelicie sobie, jedziecie ścianą dalej. A wy się martwcie, co z waszymi domami, że...
Nie martwcie, nie martwcie się, bo te wstrząsy, które generujemy w Zagórzu, naprawdę nie zagrażają górnikom.
To panie dyrektorze, nie będziecie
Zaraz po pierwszych wstrząsach, zresztą my byliśmy, dwa, krótkie dwa zdania historii. Zaraz po pierwszych wstrząsach rozpoczęliśmy rozmowy z kopalnią. Gmina bodajże w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wystosowała, Rada Gminy wystosowała apel po to, żeby reagować na tego typu rzeczy. Po, tam się temat troszkę uspokoił, bo ściana dwieście siedem w Żarkach przestała być eksploatowana i tematy powróciły końcem ubiegłego roku. Wystąpiliśmy z petycją, Rada Gminy wystąpiła z petycją o podjęcie pewnych czynności, wskazując, przekazując tą informację do ministerstwa. Ja do dzisiaj nie miałem tej informacji, bo do dzisiaj nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi. Aczkolwiek tutaj pan dyrektor mi powiedział, że ta odpowiedź się pojawiła. Nawet była e, informacja taka, że e, właśnie jednym z elementów odpowiedzi na to działanie było, było zlecenie inwentaryzacji obiektów, które są w tym, e, w tym terenie. Oczywiście my w petycji, ja zresztą tą formę petycji, bo gdzieś się pojawiła informacja, że gmina Babice nic nie robi w temacie, myśmy, ja ją upubliczniłem po raz kolejny na stronach yy, facebookowych. My mamy kilka konkretnych oczekiwań. Ja zresztą te oczekiwania na najbliższej grupie porozumiewawczej, w której wchodzimy, będę też starał się przedstawić, bo uważam, że yy, my nie możemy stać bezczynnie, ale z drugiej strony, szanowni państwo, ja państwa doskonale rozumiem. Sam odczuwam te wstrząsy, być może nie w takiej skali jak w Zagórzu. Ale też trzeba pamiętać o tym, że nasza petycja jest zwróco-, zwraca się do ministerstwa o podjęcie pewnych działań, które będą zmierzały do zmiany przepisów. Bo te przepisy, one są, że tak powiem, brutalne. Tutaj y, y, substancja ludzka, to co trochę panowie powiedzieli może między słowami, jest mniej znacząca niż złoża, które dzisiaj mamy pod sobą. Co jest przykre, bo tak naprawdę każdy z nas płaci podatki, jesteśmy y, mieszkańcami i działamy na, na, ten, na rzecz tego, co się dzieje, więc istotną rolą jest zadziałanie w kwestii jakiejś regulacji, która by usprawniała szereg różnych tematów.
Jak to się stało, że zapadła zgoda na ten temat?
Może pana Jacka Sasina tu nie ma.
Nie będzie takiej sytuacji.
Tak jak zapada zgoda we wszystkich kopalniach w tym kraju.
Czyli?
Czyli jest koncesja, jest
Złoże jest własnością państwa. A my tylko wykonujemy, że tak powiem, swoją pracę na podstawie decyzji.
My go wydobywamy.
Jak będziecie ścianą sprawdzali, to coraz więcej będzie strzelać, coraz więcej będzie wszystkiego. Sobie nie wyobrażam.
Ale to strzelanie, które tam jest, y, może ktoś bardzo czuły odczuwa. Bardzo czuły.
No patrz pan.
A ono powoduje co innego.
A patrz pan,
To, co Państwo czują, to nie są wstrząsy ze strzelania torpedującego, tylko to są wstrząsy, które powstają samoistnie. Strzelanie torpedujące ma temu zapobiegać.